Barbara Jundo Kaliszewska, urodzona w Ejszyszkach, dorastała na terenach radzieckiej Litwy, obserwując transformację ustrojową oraz budowę podwalin niepodległego państwa litewskiego. Od ponad dwudziestu lat na stałe mieszka w Polsce, gdzie na Uniwersytecie Łódzkim zawodowo zajmuje się historią, tą wyjaśnioną i tą, której być może nigdy nie uda się nam wyjaśnić. Zawsze kiedy wraca w rodzinne strony, na Wileńszczyznę, powtarza, że warto zaglądać w przeszłość i pokazywać ją taką, jaka była naprawdę.
Witam Państwa serdecznie w domu Józefa Mackiewicza w podwileńskim Czarnym Borze. Wybitny intelektualista, zażarty antykomunista i wreszcie pisarz zwykł mawiać, że tylko prawda jest ciekawa. W myśl tej maksymy zapraszam Państwa na spotkanie z cyklu Rozmowy w Mackiewiczówce. Naszym gościem jest dzisiaj Tomas Venclova.
Profesor Tomas Venclova, litewski pisarz, poeta, eseista, krytyk i tłumacz. Urodził się jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w Kłajpedzie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku zamieszkał w Wilnie. W trakcie studiów filologicznych na Uniwersytecie Wileńskim poznał język polski. Fascynacja literaturą polską zaowocowała tłumaczeniami polskich poetów na język litewski, między innymi Czesława Miłosza. W latach siedemdziesiątych zaangażował się w litewski ruch obrony praw człowieka. Zagrożony represjami w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku wyjechał do Stanów Zjednoczonych i pozostał tam jako emigrant, za co władze Z S R R odebrały mu radzieckie obywatelstwo. Podczas pobytu w U S A zaprzyjaźnił się z Czesławem Miłoszem. Jest wykładowcą literatury słowiańskiej na Uniwersytecie Yale. Jak sam mówi, symbolem złożoności polsko-litewskich stosunków jest Wilno, miasto bez imienia.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, panie profesorze. W ciągu ostatniego roku żyliśmy w cieniu kryzysu migracyjnego animowanego przez Aleksandra Łukaszenkę. Z kolei ostatnie wydarzenia na Ukrainie pokazują, że putinowski reżim Godny spadkobierca sowieckiego uniwersum, no zdaje się, nie rezygnuje z wpływów na terenach, które kiedyś należały do Związku Radzieckiego. W świetle tych wszystkich wydarzeń, czy świat ponownie wypadnie z zawiasów?
No, w danej chwili nie jest to łatwo powiedzieć, ale tak mówiąc prawdę, czuję się dzisiaj, może jutro będzie się czul inaczej, ale dzisiaj, jak chyba czuli się Polacy pierwszego września trzydziestego dziewiątego. To jest taka cezura historii bardzo poważna i bardzo, bardzo, no powiedzmy tak oględnie, niesympatyczna. To jest pogwałcenie wszystkich praw międzynarodowych, to jest wprowadzenie znów w świat takiego totalitarnego bezprawia i to jest niebezpieczeństwo, wielkie niebezpieczeństwo dla całego świata, w tym dla Polski i w tym dla Litwy. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Mam nadzieję, że to się kończy katastrofą dla pana Putina, ale przed tym może być wiele takich problematycznych momentów, że tak powiem. Ja może przeczytam wierszyk.
Oczywiście.
Wierszyk napisany osiem lat temu, kiedy zaanektowano Krym. Niestety jest to wciąż aktualne. To wyraża także moje uczucie i chyba nie tylko moje i w danej chwili. To przekład Beaty Kalemby. Czas na wytchnienie nie był długi, lecz nam się zdawało, że po tylu biedach już się nie skończy. Przyjaciele wiersz deklamowali, ucztując w ogrodach, w budynkach szkoły kwit mądrości duch. Białe arkady niosły fletu tony, rano na placach wśród handlarzy ruch, wonne przyprawy wiozły galeony. Na piękno mozaik nie mieliśmy słów, kusił nas owoc od nektaru lepki, lecz wyśmiani, szaleni wieszcze znów, nie pierwszy przecież raz wiedzieli lepiej. Od szczęku stali cały pokój drży, czernieją nieba i morza się burzą. Zdmuchnij świece i dobrze zamknij drzwi. Tuż za nimi są Kaligula z dżumą.
Trudno, ale mamy taką sytuację. I znów po dość długiej, szczęśliwej przerwie, po trzydziestu latach, mamy bardzo niestabilną, bardzo niebezpieczną sytuację, chyba na całym świecie, tym bardziej tutaj na wschodzie Europy, blisko Ukrainy, która teraz przeżywa jeden z najcięższych momentów swojej historii. No, jestem z Ukrainą, jak chyba każdy z nas, i powiem, że sądzę, że w końcu zwyciężymy, bo za nami stoi cała tradycja Zachodu, która wiele, wiele razy sprawdzała się. Tradycja chrześcijańska, ale także tradycja wolnomyślicielska. Tradycja oświaty, ale także tradycja romantyczna. Tradycja oporu antyhitlerowskiego i oporu antysowieckiego. No, to nam chyba pomoże w końcowym rachunku.
No właśnie, ta tradycja oporu, te próby emancypacji od Kremla tak naprawdę wyznaczają historię naszego regionu. Sam pan wielokrotnie mówił, że odszedł ostatecznie od powszechnie panującej w pana młodości ideologii właśnie pod wpływem wypadków na Węgrzech, pod wpływem praskiej wiosny, ale także i wypadków grudniowych w Polsce, na fundamencie których wyrósł ruch Solidarność, ruch obywatelski, który zmienił oblicze naszego regionu. I tutaj skupiając się na historii, tutaj szukając tej nadziei w przyszłości, proszę powiedzieć, w jaki sposób pan odbierał ten polski duch oporu w czasach P R L-u?
No, wtedy już byłem po stronie dysydentów. Jak pani powiedziała, to się zaczęło od Węgier. Ja byłem raczej taki wyjątek wśród Litwinów, bo prawie żaden Litwin nie wierzył w, w tą ideologię. Ja wierzyłem przez pewien czas. Jak w Polsce, to się, to się nazywało w Polsce pokolenie pryszczatych. Tam Wiktor Woroszylski, Andrzej Drawicz, którzy w końcu zostali moimi przyjaciółmi. No i w pięćdziesiątym szóstym roku, w wieku lat dziewiętnastu, zmieniłem poglądy i to raczej tak na serio i w, w bardzo krótkim czasie.
Potem mi się udało, bo mieszkałem przez cztery lata w Moskwie i przez cztery lata w Petersburgu. Miałem dużo przyjaciół Rosjan. Niektórzy z nich zostali bardzo znani, jak Natalia Gorbaniewska na przykład, albo Józef Brodzki. To znaczy i Moskwa, i Petersburg są w zasadzie wspaniałymi miastami, jeżeli się trafia na właściwych ludzi. Mnie się udało na nich trafić. I kiedy zaczęli się wypadki grudniowe w Polsce, już miałem w Polsce też co najmniej kilkunastu przyjaciół, i to bliskich. Znajdowałem się na Wybrzeżu Litewskim, w Polonce, i starałem się zobaczyć przez morze te miasta objęte w tym momencie, no, w zasadzie powstaniem. I jakoś wyprorokować, co z tego wyniknie. Z tego powstał wiersz Rozmowa w zimie, tłumaczony zresztą, co mi robi wielki honor, przez Czesława Miłosza, wydrukowany w Kulturze Paryskiej. No od tego, od, to, to znaczy od tego się zaczęło.
Zapraszam na krótki materiał dotyczący wydarzeń grudniowych, które wpłynęły na losy Europy Środkowej.
Chłopcy z Grabówka, chłopcy schyloni. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali i celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł.
Schyłek lat sześćdziesiątych to po czasach stalinowskich najgorszy okres w historii P R L u. Coraz więcej osób w lansowanym przez ekipę Władysława Gomułki modelu ustrojowym dopatrywało się tego, że ten system się wyczerpał. Oczywiście władze państwowe zdawały sobie z tego sprawę i próbowało to wszystko zahamować, wycofać. Jednym z takich czynników miała być wprowadzona na jedenaście dni przed świętem Bożego Narodzenia drastyczna podwyżka cen towarów, zwłaszcza cen towarów spożywczych.
Jeszcze przed tą podwyżką statystyczny Polak blisko połowę swoich dochodów wydawał na żywność. W momencie, gdy wprowadzono tą podwyżkę, zresztą bez zapowiedzi, większość ludzi stanęła w beznadziejnej sytuacji.
Reakcja mogła być jedna – protest.
Już w poniedziałek, czternastego grudnia, w Gdańsku pracę zatrzymała Stocznia Gdańska. W ślad za tym największym zakładem gdańskim ruszyły kolejne załogi. piętnastego grudnia stanęła największa stocznia w Gdyni, stocznia imienia Komuny Paryskiej. Wydarzenia w Gdańsku początkowo były całkowicie spokojne, opanowane. Manifestanci poszli pod siedzibę Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Gdańsku. Wieczorem piętnastego grudnia w telewizji wystąpił wicepremier Stanisław Kociołek. Zwrócił się wprost do stoczniowców z Gdańska. Powiedział im, że powinni wrócić do pracy, że sytuacja jest już opanowana i wszystko na nich czeka przygotowane. Wielu z nich uwierzyło i gdy rankiem szesnastego grudnia przyszli do swojego zakładu pracy, okazało się ku ich zdziwieniu, że cała stocznia jest otoczona przez szpaler żołnierzy i milicjantów wyposażonych w broń palną, a także w transportery opancerzone, a nawet czołgi.
To nie było w stylu władz P R L-owskich, żeby rozmawiać z robotnikami. No władza potrafiła tylko odpowiedzieć niestety siłą.
I jest niebezpieczeństwo, że może urosnąć ta grupa. Na razie, nie, na razie nic się nie dzieje.
Strajk w Gdyni zaczął się z jednodniowym opóźnieniem. Protest miał charakter bardzo spokojny. Oni obawiali się prowokacji ze strony Służby Bezpieczeństwa. Gdyńscy robotnicy wcale nie chcieli obalać systemu komunistycznego. To był po prostu protest upominający się o godne warunki życia i pracy. Od rana w Gdyni dało się zauważyć duże zaniepokojenie, zdenerwowanie ludzi, co też przekazywali funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa. W meldunkach kierowanych do Warszawy informowali, że sytuacja staje się napięta.
W każdym razie ta grupa w dalszym ciągu idzie, tak? Ona już jest, do prezydium dochodzi.
Wieczorem szesnastego grudnia Stanisław Kociołek wystąpił w telewizji po raz drugi. Tym razem zwracał się przede wszystkim do stoczniowców z Gdyni. Powiedział im: wracajcie do pracy, czas skończyć strajk, wszystko jest już opanowane. Ludzie uwierzyli i stawili się tłumnie siedemnastego grudnia na peronie przystanku Gdynia Stocznia. Wtedy okazało się, że wpadli w pułapkę. Wojsko i milicja zagrodziły im drogę do stoczni. Ci, którzy przyjechali jako pierwsi, jako pierwsi zostali wręcz wypchnięci w stronę żołnierzy i milicjantów. To spowodowało tragedię. Według oficjalnych danych w tym miejscu zastrzelonych zostało trzynastu młodych mężczyzn.
Ta grupa, co niesie tego trupa, jest w tej chwili na Świętojańskiej na wysokości P K O. I jest niebezpieczeństwo, że może urosnąć ta grupa, bo wszyscy dołączają, dołączają, stają, czapki zdejmują i płaczą.
Analizując rewoltę grudniową, tą grudniową masakrę, bo tak można o tym powiedzieć, widzimy biogramy bardzo młodych ludzi. Młodych stoczniowców, zwykłych też uczniów, którzy przyłączyli się do protestów robotniczych. Oni przede wszystkim borykali się z pewnymi trudnościami, z dojazdem, z fatalnym dojazdem do pracy. Nie mieli pieniędzy na najpotrzebniejsze artykuły spożywcze, a tutaj jeszcze ich dotknęła podwyżka. Oni tak naprawdę protestowali o prostą rzecz. Trochę więcej pieniędzy i chleba.
Oni nie chcieli obalać tego systemu.
Z perspektywy historii można powiedzieć, że tragedia grudnia siedemdziesiątego nie poszła na marne, gdyż stał się on zaczynem sierpnia osiemdziesiątego. To, że robotnicy gdyńscy jako pierwsi stworzyli ponadzakładowy komitet strajkowy, stało się normalną taktyką rodzącej się w roku osiemdziesiątym Solidarności i okazało się skuteczne w walce z komunistyczną dyktaturą.
Przeszło trzy dekady temu Litwa wybiła się na niepodległość. Gdzie zastała Pana wiadomość o tym, że jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Rada Najwyższa w Wilnie ogłosiła akt restytucji niepodległości Republiki Litewskiej? Jakie były perspektywy, jakie były szanse na powrót do domu, jakie były nadzieje dotyczące kształtu przyszłego, idealnego, bo przecież wymarzonego państwa? No i oczywiście, panie profesorze, czy te nadzieje i wizje się ziściły?
jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku znajdowałem się w swoim mieszkaniu w, w mieście New Haven w stanie Connecticut. Wykładałem tam na uniwersytecie, co zresztą robiłem przez czterdzieści prawie lat. Już wiedziałem, że wieczorem to będzie ogłoszone. Zebrało się u, u, u mnie dość duże towarzystwo, ale tak dziwnie się składa, że tam nie było nawet Litwinów. No, Litwini w New Haven są, ale każdy chyba siedział u siebie w domu i śledził za tym, co się odbywa w Wilnie. Ale byli u mnie niektórzy Polacy, jedna Lotyszka, chyba kilka, Ros- kilka Rosjan z Nowego Jorku i zadzwonił do mnie także Józef Brodzki z Nowego Jorku z pozdrowieniami. No oczywiście piliśmy szampana, byliśmy bardzo szczęśliwi, chociaż niezupełnie jeszcze było jasno, czym się to skończy, ale nadzieja już była wielka, prawdziwa nadzieja. To potrwało jeszcze do takiej pełnej niepodległości, jeszcze co najmniej kilka miesięcy. Ale jednak już było widać to na, na widnokręgu, że to, że to nastąpi. Ja oczywiście wiedziałem, jako, jak każdy chyba człowiek, że od razu nie będzie łatwo, że z, z początku będzie pot i może nawet krew. I niestety tak się zdarzyło, była ta krew.
W styczniu, z tym, że, że to państwo od razu nie będzie idealnym, bo są różne niebezpieczeństwa, w tym niebezpieczeństwo takiego wąskiego, fanatycznego nacjonalizmu, czego nie chciałem. Zawsze występowałem przeciwko takiemu nacjonalizmowi i, i dotychczas występuję. Że to, przez to niebezpieczeństwo też trzeba przejść. No, jednak chyba przeszliśmy. I w danej chwili mamy zupełnie dobrze dające sobie radę państwo, państwo dające sobie radę nawet w sensie ekonomicznym. Nie widzę już teraz większej różnicy między Litwą a Belgią, między Litwą a Szwecją. Może poziom życia jest trochę jednak niższy, ale już, już nie za bardzo, już nie za bardzo. To jest ta sama Europa Zachodnia. Europa Zachodnia, kiedy idę ulicą Paryża czy Brukseli, idę ulicą Wilna, nie widzę dużo tej różnicy. Choć oczywiście Wilno ma swoją twarz, swoją architekturę, swoją przeszłość, swoją tradycję, ale styl życia jest taki jak, jak wszędzie w Europie. I właśnie to, to jest to, czego chcieliśmy dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Z pomocą um, Bożą oni chyba będą to mieli.
Litwini różnie postrzegali swoją wolność. Teraz Kamil Pecela um, przedstawi nam wizję międzywojennych litewskich intelektualistów.
W swojej pracy literaturoznawcy i tłumacza wielokrotnie zajmowałem się niepodległością Litwy. Pierwszą i drugą. W obydwu przypadkach Litwinom towarzyszyły podobne emocje i to była oczywiście wielka eksplozja radości. Natomiast da się też zauważyć pewne różnice. Na początku wieku Litwini budowali swoje państwo w pewnym sensie ex nihilo, dlatego ich entuzjazm nie był ograniczony. Pod koniec dwudziestego wieku z kolei entuzjazm niepodległości był zaciemniony przez inne emocje. Przez sceptycyzm, lęk i wahania, które wynikały z tego, że niepodległe państwo należało budować w konfrontacji z kłopotliwym spadkiem po Związku Radzieckim. Twórcy litewskiej niepodległości, zarówno z początków, jak i z końca dwudziestego wieku, zgodziliby się co do jednego. Zgodziliby się, że niepodległość jest sprawą zawsze ważną i zawsze aktualną, ponieważ jest gwarantem tego, że możemy rozwijać, budować i tworzyć. To z kolei jest jednym z fundamentów tożsamości indywidualnej i zbiorowej. Innymi słowy, mówią Litwini, bez niepodległości nie możemy być sobą.
W latach siedemdziesiątych utracił pan litewskie obywatelstwo i wyjechał z kraju, zdawałoby się, na zawsze. W archiwach K G B znajdujemy liczne listy, prywatną korespondencję, wycinki z gazet i paszkwile szkalujące pana profesora. Zastanawiam się, jak czuł się człowiek, który nie tylko nie miał nadziei na powrót do domu, ale także był oczerniany na szeroką skalę w swojej ojczyźnie.
No, proszę pani, przede wszystkim ja nie utraciłem obywatelstwo litewskie, bo utraciłem obywatelstwo sowieckie. To są bardzo różne rzeczy. I z tego byłem dumny, bo w końcu byłem dziewiąty taki. Na początek to była Swietlana Allilujewa, córka Stalina. Przedtem był jeszcze Lew Trocki zresztą, on chyba pierwszy został pozbawiony obywatelstwa sowieckiego. To się uważano za bardzo dużą karę przez władze sowieckie. Potem był Solżenicyn i kilka innych. My nawet tak sobie między sobą żartowaliśmy, że jesteśmy jakby kosmonauci, że Solżenicyn to jest Gagarin, a ja byłem dziewiąty. To znaczy jeszcze można znaleźć kosmonautę z, ze znanym stosunkowo nazwiskiem, które odpowiada w tej sytuacji mojej skromnej osobie. To znaczy uważałem to po prostu za znak honoru, za, za, za oznakę honoru. Co się tyczy obywatelstwa litewskiego, to ja, ja nawet zrobiłem wtedy, nawet powiedziałem wtedy przez radio i wydrukowałem to w prasie, że litewskie obywatelstwo, ja, że, ja nie, że ja nie jestem człowiekiem bez obywatelstwa. Ja, ja mam obywatelstwo litewskie, które otrzymałem w, na, na emigracji, bo istniała ambasada litewska w Waszyngtonie, która wydawała paszporty.
Od, ja tutaj dodam tylko, że od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ambasada litewska w Stanach Zjednoczonych funkcjonowała nieprzerwanie.
Nie, nieprzerwanie od trzydziestego dziewiątego no, Litwa została sowietyzowana w czterdziestym roku. No to ambasada funkcjonowała nieprzerwanie i wydawała paszporty, które mieli, to znaczy miały Tak, taką raczej wartość symboliczną, ale dla mnie, jak, jak i dla wielu innych Litwinów, to było bardzo ważne. Ja, mia, ja miałem paszport litewski i, po, i, i powiedziałem nawet, że to jest znacznie bardziej naturalne dla Litwina niż paszport sowiecki.
Ale o kierunku pana emigracji, o tym, że wyjechał pan właśnie do Stanów Zjednoczonych, zdecydował chyba poniekąd również telefon od Czesława Milosza. I tutaj chciałabym zapytać o to, w jaki sposób państwo, wielcy intelektualiści Czesław Miłosz, Józef Brodzki, Jerzy Giedroyc funkcjonowaliście w tym świecie Zachodu. Co znaczyło w tamtym okresie być Litwinem, jak można było spełnić swoje nie tylko twórcze posłannictwo?
Nie każdemu emigrantowi udaje się znaleźć sobie miejsce, niszę w świecie zachodnim. Trzeba zmienić zawód na przykład. Mnie się udało, zawodu nie zmieniłem, pozostałem filologiem, pozostałem wykładowcą i to, i, i to na dobrym uniwersytecie. W tym Miłosz też pomógł, bo kiedy ukończyłem ten krótki kurs, na który zostałem zaproszony przez Milosza w Berkeley, Miłosz z pomocą litewskiej uczonej Marii Gimbutas albo Gimbutienė urządził mnie pozycję na, na drugim, na, na innym uniwersytecie w Los, w Los Angeles, gdzie spędziłem trzy lata. Potem straciłem i, i tą pozycję, ale dostałem pozycję na Yale, gdzie już pozostałem. Istnieje taki mit, że poeta w emigracji ginie. Moim zdaniem to zostało zupełnie zanegowane no, przed, przez Mickiewicza, przez Cypriana Norwida, oczywiście przez Milosza, przez wielu poetów rosyjskich, Cwietajewa na przykład, albo Brodskiego. No to znaczy i litewski poeta może jakoś nie zginąć. Mnie się to chyba udało, bo ja wciąż pisałem wiersze, nawet więcej niż będąc w Wilnie. Wydawałem, zdobyłem sobie niejaką pozycję także w świecie poetyckim, także amerykańskim i, i europejskim. I przykład Milosza tu bardzo, bardzo zadziałał. Co, co się tyczy Giedroyca, Jerzego Giedroyca, to był jeden, on był jeden z, jednym z pierwszych osób, którą na Zachodzie spotkałem. I właśnie poetka rosyjska, moja dawna i dobra przyjaciółka Natalia Gorbaniewska, zaprowadziła mnie do Giedroyca, do Maison Lafitte pod Paryżem, gdzie on wydawał bardzo słynne czasopismo Kultura. No i zaznajomiłem się tam z Giedroycem, potem współpracowaliśmy, pisałem do Kultury i Giedroyc chyba najwięcej ze, ze wszystkich emigrantów polskich zrobił dla rozwoju sytuacji w Polsce, stosunków polsko-litewskich. To, że Wilno teraz jest stolicą, stolicą wolnej, niepodległej Litwy, to jest zasługa w za bardzo dużym stopniu Giedroyca, a także Miłosza.
Myślę, że to jest dobry moment, żeby wspomnieć, że Jerzy Giedroyc uważał, że nie ma wolnej Polski bez wolnej Litwy, Białorusi i Ukrainy.
Tak.
Dzisiaj jak nigdy oczywiście te słowa brzmią wyraźnie. Panie profesorze, jesteśmy w domu Józefa Mackiewicza. Józef Mackiewicz dawał recepty na życie. Jaka jest recepta poety na dzisiejsze czasy, na to, co nadchodzi, jak udźwignąć tę złożoną rzeczywistość?
No, proszę pani, ja mam jedną receptę w życiu i to jest stoicyzm. Trzeba być stoikiem. Przetrzymać, jeżeli coś się składa nie po twojej myśli. Nigdy nie panikować, nigdy nie tracić nadziei. Trzymać się, trzymać się w garści. Jedyne, co mogę powiedzieć w czasach nawet bardzo złożonych i bardzo ciężkich, w które niestety chyba wstępujemy. Ukraino, jesteśmy z tobą. Hej żywe Ukraina. Sława Ukrainie.
I niech te słowa wybrzmią. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.